Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym maglu książkowym. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem o książkach, które polecam wszystkim tym, których dopadł bądź dopadnie zastój czytelniczy. Moment, w którym nie możecie patrzeć na książki. Nie chce Wam się czytać nic kompletnie, nie chcecie patrzeć na litery, nie chcecie niczego kartkować i chcecie sobie być może chwilę od książek, od czytania odpocząć, ale jednak ciągnie Was coś w stronę właśnie książek. Tak, każdy czytelnik ma taki moment i ja przygotowałam kilka tytułów, które być może i dla Was będą taką dobrą receptą na to, aby z tego czytelniczego dołu wyjść. Jeśli jesteście na moim kanale już od jakiegoś czasu, to tytuły, o których dzisiaj tutaj opowiem, będą Wam zapewne znane, bo są to książki, które ja przeczytałam i które na tym kanale się znalazły, o których opowiadałam, o których mówiłam. Starałam się wybrać takie, które wydaje mi się, że to ja sięgnęłabym po nie w momencie, kiedy dopadłby mnie ów czytelniczy zastój. Więc myślę, że będą one dobre dla Was. Jeśli nie, to napiszcie, jakie Wy macie tytuły na zastój czytelniczy i jakie książki to Wy moglibyście polecić innym, również mnie, po to, aby przebrnąć przez ten czas, kiedy nie chce Wam się czytać. Uważam, że jednym z najlepszych gatunków na pokonanie tego zastoju są kryminały. Dlatego, że są one dość lekkie, to znaczy nie wymagają takiego zaangażowania i żeby to źle nie zabrzmiało, one oczywiście, dobre kryminały wymagają od czytelnika tego, aby wejść w tą historię i aby wnikliwie śledzić toczącą się akcję. Natomiast są takie, które pomogą jednocześnie z zastoju czytelniczego wyjść i będą dobrym początkiem dla tych, którzy w ogóle kryminały chcą zacząć czytać, bo albo ich w ogóle nie czytali, albo chcą po prostu sięgnąć po takie, które nie będą zbyt męczące, ciężkie bądź nudne. Dla mnie na pewno będą to już wspominane wielokrotnie na tym kanale kryminały Anny Kańtoch. Ja tutaj mam przy sobie Wiosnę Zaginionych i Lato Utraconych. Pozostałe, między innymi Łaskę i Pokutę, Mam w tym momencie pożyczone. Anna Kańtoch jest rewelacyjna z tego względu, że ona nie pozwala nam się nudzić podczas czytania jej książek i jedyne, na co nam pozwala, to na to, że nam się wydaje, że wiemy, jakie będzie zakończenie. I za każdym razem nas zaskakuje, bo wszystkie zakończenia w książkach Anny Kańtoch są nieprzewidywalne. Bardzo często w kryminałach Anny Kańtoch fabuła dzieje się jakby dwutorowo. Na przykład są dwie linie czasowe i bardzo często Anna Kańtoch swoich bohaterów umieszcza na przykład w latach 70. czy 80. i to bardzo dobrze się czyta. Bohaterowie są tacy zwyczajni. To są ludzie, jakich pewnie moglibyśmy spotkać w swoim sąsiedztwie, w swoim mieście. To są ludzie tacy, my sobie doskonale wyobrażamy ich postaci, ich sylwetki nakreślone, ich emocje, to, co oni myślą. Natomiast nie jesteśmy w stanie do końca odgadnąć tego, co oni planują. Ja tak naprawdę czytanie kryminałów zaczęłam właśnie od Anny Kańtoch i nie żałuję tego absolutnie. Absolutnie. Dlatego polecam Wam na zastój czytelniczy. Jeśli chcecie ruszyć z kryminałami, Anna Kańtoch będzie strzałem w dziesiątkę. Kolejną książką, która pozwoli Wam wyjść z zastoju czytelniczego. Książką, która dostarczy Wam wielu emocji, wielu wzruszeń i spowoduje, że sięgniecie po inne tytuły tego autora, to Święto Ognia Jakuba Małeckiego. Dla mnie jedna z najlepszych książek Małeckiego, które przeczytałam. Napisana bardzo swobodnie, bardzo lekko, pomimo historii dziewczyny, którą tutaj w tej książce dostajemy. To historia Nastki, dziewczyny, kobiety już dorosłej, która jest po porażeniu mózgowym, która jest na wózku inwalidzkim, którą zajmuje się ojciec i która jest tak silnie związana ze swoją rodziną, że na poziomie ich obserwowania, ich obserwacji zachowań i ojca, i starszej siostry wnika niejako w ich życie i nam je opowiada. Niesamowicie piękna historia.
Z perspektywy tej dziewczyny bardzo zabawnie i śmiesznie opowiedziane niektóre momenty w jej życiu. Gdybyśmy nie wiedzieli, w jakiej sytuacji życiowej znajduje się Nastka, no moglibyśmy się nie domyślać, że ona jest dziewczyną niepełnosprawną, dziewczyną, która nie może sama zrobić w zasadzie nic, której trzeba pomagać we wszystkim. Do tego dostaniecie tutaj jeszcze przepiękną, miłosną historię rodziców Nastki. Bardzo wzruszającą. To książka, która dostarczy Wam tak wielu wzruszeń i będziecie mogli doznać tak wielu emocji, czytając tę książkę, że na pewno sięgniecie po inne tytuły. Ja o tej książce opowiadałam już w poprzednim filmie. Ja postaram się w ogóle do wszystkich tych książek, o których tutaj opowiem, podpiąć linki odpowiednie, więc będziecie sobie mogli obejrzeć filmy, które dotyczą właśnie tych książek. Ale jeśli chcecie książki spokojnej i takiej, która zmusi Was do zastanowienia się nad tym, jak ważne są niektóre momenty w życiu, bo być może one się już drugi raz nie wydarzą i nie będzie nam dane spotkać może pewnych osób, no to <laughs> Jakub Małecki na pewno jest w stanie i robi to, porusza jakieś struny w waszym sercu, które są odpowiedzialne za to, że tę książkę odbiera się tak, a nie inaczej. Kolejna książka, przy której na pewno będziecie się śmiać, która Was rozbawi, bo jest zabawna, ale która jednocześnie porusza ważne tematy i również da Wam do myślenia. Nic tu po Was Kevina Wilsona. Historia dzieci, które posiadają pewną nietypową przypadłość, bo nie choroba, nie jest to choroba. To przypadłość, która polega na tym, że para bliźniąt, brat i siostra, w przypływie wielkich, wielkich emocji zapala się. Zapala się dosłownie, staje w ogniu, palą się one żywym ogniem i no, mogą spalić wszystko, co je otacza. I są to dzieci senatora, osoby, która stara się nawet i o prezydenckie stanowisko w państwie.
No i te dzieci trochę mu w tym przeszkadzają. To znaczy są no, taką pewną rysą, pęknięciem na jego nieskazitelnym wizerunku, no, który to wizerunek nie jest taki kryształowy i cudowny, jak by się wydawało. Do tych dzieci zostaje zatrudniona pewna dziewczyna, która ma się nimi opiekować. I postać tej dziewczyny to najbardziej pozytywna postać, najbardziej pozytywna bohaterka, o jakiej mogłam chyba w ostatnim czasie czytać. Naprawdę jest osobą niesamowicie, nie dość, że zabawną, błyskotliwą, dosyć upartą, taką, która zawsze postawi na swoim i która wie, czego chce, no ale nie jest też pozbawiona uczuć. Ona rewelacyjnie dogaduje się z tymi dziećmi. Ona zjawia się w domu tego senatora za sprawą swojej przyjaciółki z dawnych lat, która to jest żoną owego polityka. I ta właśnie żona tego polityka, czyli dawna przyjaciółka tej opiekunki do dzieci, no też nie chce, aby te dzieci w jakikolwiek sposób przeszkadzały w tym poukładanym, przepięknym, wysmakowanym i cudownie idealnym życiu, jakie wiedzie ta jej dawna przyjaciółka. No niestety tam w środku jest jednak takie małe bagno, w które wchodzi ta dziewczyna i tą relację, jaką nawiązuje z dziećmi, no, buduje przepięknie. Ona sama nie spodziewa się, że nawiąże taki kontakt z tymi dziećmi, z tymi bliźniętami i staje się dla nich kimś bardzo bliskim, kimś, kogo one potrzebują, kimś, kogo tak naprawdę nigdy nie miały. Jeśli widzieliście gdziekolwiek tę książkę, a zastanawialiście się, czy po nią sięgnąć, to mówię Wam, że naprawdę warto. Kolejną książką na czytelniczy zastój, książką, która jest dosyć dobrą obyczajówką i książką, no, przez którą przebrniecie bardzo szybko, czyta się ją błyskawicznie. To Siedmiu mężów Evelyn Hugo, Taylor Jenkins Reid. No, ja na tę książkę zasadzałam się dosyć długo, aż w końcu po nią sięgnęłam i nie żałuję. Bardzo lekko a pomimo tego bardzo dobrze napisana historia kobiety, która była kiedyś niesamowicie popularną gwiazdą hollywoodzką, która zdobyła chyba wszystko, co w świecie filmowym jest do zdobycia i do osiągnięcia i która miała bardzo takie burzliwe życie prywatne i miała faktycznie 7 mężów. Wszystkie te małżeńskie historie opisane w tej książce zostają spisane przez pewną młodą dziewczynę, dziennikarkę, którą ta hollywoodzka aktorka wybrała sama po to, aby historię owych małżeństw i swojego życia opowiedzieć właśnie tylko jej. Bardzo podobało mi się w tej książce to, że dostajemy tutaj taki obraz Hollywood trochę retro stylu. To Hollywood starej daty, kiedy te gwiazdy filmowe były no takie, nie wiem jak to opisać, zupełnie inaczej nawet wyglądały, no bo wiadomo, że musiały wyglądać inaczej niż wyglądają dzisiaj. I być może wtedy te gwiazdy filmowe, ten cały blichtr i splendor nie był taki jak dzisiaj. Dzisiaj w to wszystko wchodzą media, wchodzi reklama, wchodzą ogromne, ogromne pieniądze. Wtedy pewnie pieniądze też się liczyły i one były. Musicie przeczytać, żeby móc dotknąć tego hollywoodzkiego, filmowego świata w tamtym starym wydaniu. To historia o sławie, o wielkiej miłości, która przetrwała wiele i przetrwała wszystko. Zaskakująca momentami książka, obowiązkowa, jeśli chodzi o książki, które można polecać na zastój czytelniczy. Książką, o której chcę Wam teraz opowiedzieć, jest książka, która w zasadzie no, różni się od wszystkich tych, o których opowiedziałam do tej pory. Jest to Mroczna materia Blake'a Croucha. Tę książkę przeczytacie z zapartym tchem. Ona Was bardzo wciągnie, nawet jeśli nie czytacie książek tego typu. O co tutaj chodzi? Tutaj bohater wiedzie, wydawałoby się, no, spokojne życie z żoną przy boku, z dzieckiem i jest naukowcem.
I pewnego razu wracając do domu, on zostaje napadnięty, traci przytomność i budzi się. I w momencie, kiedy odzyskuje przytomność, wszystko, co było jego udziałem do tej pory, to życie, które wiódł do tej pory, okazuje się, że to nie było jego życie. Okazuje się, że jego żona nie jest jego żoną, że wszystko to, czego doświadczył przed tą utratą świadomości, to w ogóle nie miało miejsca, a on sam jest jakimś bardzo, bardzo ważnym naukowcem, geniuszem, który coś ważnego odkrył, tylko on nie ma pojęcia, o co chodzi. To historia człowieka, który zostaje zmuszony do dokonania pewnych wyborów. To historia człowieka, który jest zakochany do szaleństwa i który zrobi wszystko, aby odzyskać kobietę, którą kocha. I to wszystko pośród dziwnych splotów wydarzeń i sytuacji, w których on nie wie, czy to, co się dzieje, jest prawdą, czy to, co może miało miejsce wczoraj, przedwczoraj, jest kłamstwem, czy jest prawdą. Bardzo ciężko jest się temu bohaterowi połapać w tych wszystkich niewiadomych. Natomiast Wam będzie bardzo łatwo przez tę książkę przejść. Przeczytajcie Mroczną materię i napiszcie, czy Wam się ta książka podobała. I to wszystkie tytuły, jakie przygotowałam w zestawieniu na czytelniczy zastój. Napiszcie, czy odpowiadają Wam one, czy uważacie, że może wcale nie nadają się do tego zestawienia i jakie są Wasze propozycje na to, aby z czytelniczego zastoju wyjść. Zapraszam Was oczywiście na mój Instagram magielksiążkowy. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do zostawiania komentarzy, lajków, do oglądania poprzednich filmów i do zobaczenia w kolejnym maglu książkowym. Cześć!